Witajcie w kolejnym odcinku z GTA V. Ja nazywam się Tenurial, a przed nami dalsza część fabuły z gry GTA V Grand Theft Auto. Dobra, w ogóle wybaczcie za jakość poprzedniego materiału. Mam wrażenie, że troszkę audio uległo na stracie jakości. Nie wiem za bardzo, dlaczego się tak stało. Możliwe, że coś się mikrofon przestawił. Mam nadzieję, że tym razem nie dojdzie do takiej sytuacji. Ale jeszcze raz w ogóle przepraszam was za niższą jakość ostatniego materiału. Mam nadzieję, że wcześniejsze w ogóle wypadły. Wow, co to był za budynek? Że wcześniejsze wypadały... Znaczy jakoś trzymały tą normę. Ale dobra, to jest nieistotne. Dzisiaj udamy się może... Dzisiaj udamy się... Dokąd się udamy? Zerknijmy. Możemy sobie zakupić... Nie, to jest garaż na Grove Street. Okej. Jak to wygląda tutaj? Tak. Tu mamy misję od Mike... Aha, nie, to jest misja Michaela, a tu jest misja Franklina, tak? Mhm. Znaczy, jeżeli możemy tak w ogóle rozumieć. Dobra. Pojedziemy sobie do Franklina. Okej, dzięki Simeon. Spoko z ciebie typek, naprawdę. A właśnie, bo nie ogarnąłem i w przerwie między nagrywaniem, come on, Simeon do nas dzwonił, tylko że nie dałem rady tego odebrać i wyszła taka lipa trochę, że nie odebraliśmy telefonu. Może zresztą spróbujemy do niego zadzwonić. O, dobra. A zadzwonimy do niego, zobaczymy, co nam ciekawego powie. Czyżby obraza majestatu i nie odebrał? A, no oczywiście obraza majestatu. Fuck, sorry. O, co to jest? A co tu jest ciekawego? Trzeba zobaczyć, co tu się takiego dzieje.
Now what in the hell?
The fuck?
Help! Somebody, I'm trapped! I can smell gas! Get me out of here!
A jak cię mogę stąd wyciągnąć?
Use that bulldozer to move the pipes! And hurry, please!
Dobra.
It stinks of gas in here!
No spoko. Jakiś randomowy event. Dobra.
Oh, God, I'm not gonna make
No już, chłopie, ziomek, wyluzuj.
Hurry up! We don't have long! Get back!
She's gonna go!
Już, zobacz, zobacz. O, dasz radę?
It's gonna blow!
O, fuck, spoko. Okej, dobra. Zerkniemy, czy wszystko z naszym robotnikiem ok. Chłopie, jesteś cały?
Thank you so much. I thought I was done for there.
Ej, a jakaś nagroda? Coś może? A tam, czego ja się spodziewam. Dobra, ziomuś, wystarczy, że jesteś cały i zdrowy. Spoko. Dobra, zjeżdża się straż pożarna. To ja już może stąd zwinę. Ale fajny smaczek. Mógłbym go teraz rozjechać, ale wow! Jak rzuca. Ale aż taki wow, jak to w ogóle ślicznie wygląda to światło, słońce. Nagrodzą gracza premią do statystyk lub pieniędzmi. W porządku. Właśnie, może jakaś premia do statystyk wpadła. No nieważne, wow! Dobra. Tak, dokąd mieliśmy się udać tym razem? Tym razem mieliśmy się udać...
My ride, dog.
Come on. O, coś zabrzęczało. Lemar. Jest u twojej ciotki, tak? No spoko. Bagera, co z... A, dobra. Luz, chyba wiem. O co chodzi? Sorry. Wszystko okej, nic się nie stało.
Man, look the fuck out.
Dobra, tu mamy misję od Franklina. A co to? Coś tu jest? Chyba nic tu nie ma, dobra. Zapewne byście chcieli, żebym zaprezentował wam tutaj to miejsce. W sumie tylko zerkniemy, żeby zobaczyć, jak to wygląda w środku, nie? Żeby nie było, że jestem jakiś wredny i nie chcę wam pokazać tego miejsca tutaj.
Enjoy yourself.
Welcome! No spoko. Dobra, i to wygląda... Tak, bar, nie ma w nim ludzi. Jakieś rybki tutaj. Okej, możemy kupić drinka. Jak widzicie, tak wygląda tutaj to miejsce. Byśmy mogli sobie prawdopodobnie
Wanna go private, honey?
jakieś prywatne tańce, jakieś inne takie pierdoły.
You look like you want a private dance.
Tutaj widzicie, że pani sobie tańczy. A tu chłopaki stoją i... No i widzicie zresztą, co robią. Jedni tańcują. Chłopie, co ci się z głową stało? Co ty masz na głowie? Dobra, nieważne. No ale tak się prezentuje to miejsce. Może kiedyś wejdziemy sobie tutaj na dłużej.
Let's
Dobra. Ale na razie nie. Na razie sobie odpuścimy to miejsce.
City of Saints and struggle.
Na razie nie mamy pieniążków na takie rzeczy, a nawet jeżeli mamy, to jest dla nich lepsze zagospodarowanie. Aha, spoko. Teraz tak, dobra, wsiądziemy sobie do autka i udamy się do domu, do Franklina, żeby zgarnąć misję. Dobra, o, come on, ja chcę przejechać. Dzięki. Dobra, w porządku, jakoś to tu wygląda. Teraz od której strony by tu pojechać? A, dobra. Zostawimy to auto tutaj. Dobra, przejdziemy sobie tutaj do góry. O, pięknie. Aha, i tu jest nasz motocykl. W porządku. Ale ja sobie chcę ogarnąć jakąś misję może. Co ciekawego tutaj nas spotka.
Oh, of course I saved that poor boy's life. But you know what? It's getting to be a bit much.
I have no idea how you cope.
Of course I go. I'm a woman.
<laughs> Ain't that the truth?
Okej.
But girl, I done done all that I can do. But you know how boys are. Wait a minute. Oh, girl. Oh, hey, how much further?
No, ładny bieg.
Ain't even gone 5 yards yet.
Okay, I know, I'm just asking.
This is spirit walking. Exercises body and soul. It's all the rage. We are women and we are free.
We are women.
Bringing an end to the patriarchy. We are women.
We are women.
We are free.
Okej, spoko. Nie mam pytań, dobra.
F, is that your auntie?
Yeah, thank God I missed her crazy ass. She's spirit walking this shit now, man. That's just her attempts to...
Hey, don't be talking shit about your auntie, man. She got it. I mean, she cool as a motherfucker, man.
O, i tu jest w ogóle bajer,
Come on.
Come where?
bo możemy sobie na własny telefon ściągnąć aplikację, tutaj zresztą jak było u góry podane iFruit, dzięki której możemy zajmować się naszym psiakiem.
We gotta go pick up some shit from around the corner, man. We can walk and talk at the same time, my nigga. Fuck, we can't drive. Around the block with Chop? You need to walk with your fat ass.
Yeah, okay, you tall, lanky son of a bitch.
No i nauczy się on jakichś tam sztuczek i jakichś tam takich pierdołek i w ogóle będzie wesoło, będzie śmiesznie.
Come on, homie. We ain't got all day. Let's go.
For sure, but what you got up?
Kidnapping fool, that clown D, that OG fool from Ballers.
Dog, I told you, no more gangbanging retro vengeance bullshit.
Chcesz porwać faceta jakiegoś? No spoko.
I'm trying to make some fucking paper.
Skoro takie jest twoje życzenie.
You gonna make some paper, low, and ain't nobody out here gangbanging. It just look like that. You gotta know the difference, man.
Fuck, man, great. My aunt would be very happy, homie. She wants me dead anyway so she can get the fucking house.
O, klimatyczne nawiązanie do poprzednich części.
You got the skill, though.
Welcome back, San Andreas. We missed you last time. O, fajny smaczek.
Get in the van, Chop. Get in the van. Good dog.
Aha, nasz psiak wskoczył do furgonu, spoko. Dalej, Lamar, wsiadaj.
We going up Vinewood Boulevard.
O, ale grzeczna psina, nie siedzi sobie z tyłu grzecznie, ładnie. Pociąg nie jedzie, czy tam tramwaj? To nieistotne. Aha, jedzie z przodu, spoko.
Hey, I like your dog, homie. Me and Chop got a lot in common. Yo annoying ass.
Man, I'm carrying both of y'all asses, homie. Look what I set up.
Man, fuck this, man. You seen Tanisha?
She straight. It's me and you that ain't straight, though, homie.
Dog, I know, homie.
Oj, psiaczek się zaczął odzywać.
I met this contact, this white dude. Real serious dude, man. This motherfucker know the streets, homie.
Tylko, że... O, fuck. Wszyscy cali? Tak, dobra.
I know he'll be a good hookup for us.
We don't need no hookup, fool.
Co tutaj trąbisz? Tylko patent polega na tym, że wiecie,
I know these streets.
You know these streets.
co jest tutaj dla mnie bolączką?
Man, all you know is dime bag hustling, credit card skipping, boosting gas tankers, homie.
Że niektórych misji nie można wykonywać w nocy. Kurczę, wyobraźcie sobie, jak na przykład ostatnio braliśmy tą misję, że musieliśmy ten jacht odzyskać, jakby to w nocy wyglądało.
Come on, man. What you trying to be some fucking commodity trader or something?
No zapewne nie udałoby mi się to
Fool, that shit went up, man.
I don't mind dying, you feel me?
jakieś 1500 razy, uderzyłbym w barierkę, albo nie wiem, bym nie złapał naszego
But I just want to die for something that matters, homie. That's what foreign gangsters should really be about.
And I know this much, motherfucking OGs ain't even giving a fuck about us, though.
syna, albo kogoś innego. I zapewne by się to dla nas źle skończyło.
Man, fuck the OGs then.
O, fuck!
You know what I'm saying?
Wow.
This ain't no motherfucking pyramid scheme.
Ale co?
No, wait, hold on. Listen to this boy one time.
Właśnie, jak się ten synalek tego Michaela nazywał, co?
You just see boy, you want some paper, my nigga? This is what it's about. Check it out.
Michaela czy Franklina?
I'm talking about 4,000.
Come on, teraz już będę miał taką rozkminę.
No problem. Cash in hand, 2 days time, no killing, nothing.
O nie.
No, just starting another beef with the fucking ballers, nigga. That's class A felony bullshit.
Dobra, zjedziemy sobie tutaj ładnie, o.
We gonna keep our disguise on.
No, co mi drogę zajeżdżasz? Przepchnę cię.
He down this alley up
Chyba się nie da. Czy on zemdlał, czy zginął? Wszystko z nim okej.
Chopper free spirit.
Naprawdę.
He bark all he like.
Nic mu się nie stało. Okej, wjedziemy sobie tutaj w zaułek.
What's up, bro? Ain't you little Laita's cousin?
Yeah.
Damn, you short with it? I was just saying I was trying to holler at you.
And you ain't hollering at nothing over here.
Why is it gotta be like that? I'm a
O, bandamy.
And OG, so what? So the fuck what, nigga? It's a million OGs over here.
Well, shit, how about trying these little X pills up your ass crack?
Już taki gangsta.
Next thing you know, you're gonna be begging for it, boo-boo.
That's disgusting.
What's happening now, D-man? Ain't no fun if the gangsters can't have none.
Man, fuck you, Mark. I ain't sharing no ass with the CGS.
Ain't nobody sharing nothing.
Man, shut the hell up, bitch.
Fuck you, nigga.
Aha, spoko.
Man, fuck y'all. Hey, ain't there a law against you mark ass gangsters, insignia mask wearing motherfuckers?
Tak, pokłóćcie się wszyscy.
Oh, so what's up now, nigga? You snitching or something, nigga?
Oh, shit.
Oh, shit.
Bitch ass nigga?
Fuck you, nigga. I'm out of here. Fuck y'all, bitch.
Hey, come on, get that nigga. Come on, let's go.
No, a prawdziwi gangsterzy.
Go, go, get the van.
Aha, spoko. I co, będziemy go furgonetką gonili?
He on a bike, man. We ain't gonna catch him.
On gangster, we got this.
It's gonna get bumpy, Chop.
That's 40 G's getting away right there.
Dobra, dogonimy go. Nie wiem jeszcze, jak to zrobimy, ale na pewno go dogonimy.
What the fuck you say something for? We coulda creeped Up on this nigga.
You see yourself, Franklin?
Dobra.
You's a big black motherfucker, nigga. Your creeping days is over.
Ten van może go... Fuck. A, nie dał rady. Kurde. Szkoda. Dobra, żeby ominąć tego i puszczamy tutaj slow motion, znaczy wyłączamy je.
You get all sex face when you do that shit, homie. That's hilarious.
Dobra.
Get on it.
Nie wiem jeszcze...
We in a van, nigga.
Fuck.
This
Nie, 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 nie. A! Wow, damn.
God damn.
We in a van, nigga. This motherfucker slow as hell.
Niedobrze.
Man, look at this shit, dog. We chasing another motherfucker on a motorcycle.
Dobra. Teraz musimy tutaj odbić w tą uliczkę, ale nie, no masakra.
If we snatching this dude, we snatching his ass right.
Kto wymyślił, żeby vanem gonić gościa na motorze, co?
Remember the homies around the block?
Man, the homies is lame.
Yeah, so we not.
Nie, no paranoja.
Cops on their cell phone sending DNA to ransom.
Jeszcze ten psiaczek, który sobie ujada z tyłu, naprawdę.
Triangulated the signal. Ghetto birds all over the place. Surveillance, my nigga.
Dobra.
Bitches!
I co, i ślepy zaułek będzie? Nie, szkoda. O!
Damn, he got fucked up. Man, hey, Chop, go get that fool.
Ciekawe, czy coś mu się stało.
Nigga, you just sitting your ass there with your feet kicked up. Come on, Chop.
Dalej, psiaczku, chodź.
Go bite his ass. Get that motherfucker, Chop.
Haha. O jene, dobra. Psiaczek pobiegł za nim, spoko. Ja muszę to zobaczyć, naprawdę, ja muszę to zobaczyć, jak ten psiaczek go dorwie. To będzie słodkie. Dalej, piesku.
This right here is one sick, nasty ass motherfucking dog.
Piesku, bierz go. Tu jacyś ludzie w ogóle leżą.
I recommend you give up. Don't let him find you.
Dobra, don't give up, właśnie. Don't give up. Never give up.
We coming for you.
Dobra. Spoko. Biegnę w stronę no ej, biegnij. Nieważne. O, pięknie. Wszystko z bara.
Long as you don't kill him, big chunk out this bitch.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Dobra.
Sprint train.
No ej, come on. Nie tak miało to wyglądać. Dobra.
Hey, get him.
Dobra, psiaku, bierz go. Bierz go. No nie, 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 nie uciekniesz mi, nie.
Fuck.
Come on.
Come on, boy. Find that fool.
Dobra, psiaku. No.
Sniff him out, Chop Chop. Lead me to him.
Przełącz się na czopa.
Get his ass, Chop.
Jak to było?
He in one of them boxcars.
O. Jaki bajer.
Boy, come on. Where is he?
O jeny.
Come on, Chop.
Nie no, tego się nie spodziewałem, że będziemy mogli z oczu psiaka podążać. Dobra, otwieramy drzwi od wagonu. Zobaczmy, czy ktoś się tutaj chowa.
Your ass
Ale ten psiak to się trochę spasł, też takie macie wrażenie?
I'm gonna find you, motherfucker. There you go.
Dobra, czyli jesteś tutaj. Mam taką nadzieję.
Give it up. Man,
No nie. Dalej, psiaku, powiedz mi, gdzie on jest.
Sniff him out.
No, szukaj go, szukaj go. Tutaj? Zobaczmy.
Hey, where you going, boy?
Ej, psiaku! Gdzie ty biegniesz?
I don't look like no Ballas OG to me.
Piesku?
You better not be fucking when I get there, Chop.
Ej, piesku!
Heel.
Piesku! No nie wierzę.
Man, that's a dude, Chop.
Naprawdę.
Man, you a fuck.
Come on, chodź tu. No chodź.
Get off there, man.
Psie.
We got shit to do.
A, no chodź. No nie wierzę. Naprawdę. Ej, psiaku, dalej. Dalej.
Come on, man. He ain't gonna be able to walk.
Ojej, nie. To wygląda źle. To wygląda źle. Nie, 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 nie. Dobra, psie, idziemy.
Get out that thing, Chop. You filthy motherfucker.
No idziemy. Co za tępe psisko. Dobra, pistolet.
For your enthusiasm, homie.
Dalej, psiaku, idziemy. Nie, nie będę cię tutaj...
Come on, Chop.
Nie będę do ciebie strzelał. No dalej.
Get off there, man. We got shit to do.
Chodź, psiaku. Ja nie rozumiem, jak twórcy mogli...
Get out that thing, Chop. You filthy motherfucker.
Jak twórcy mogli zostawić tutaj kamerę zwierząt? To jest dosłownie materiał do jakiegoś programu, kurczę, z kamerą wśród zwierząt. No dalej, chodź, Chop, chodź. Dalej, chodź.
Lamar sure ain't been training your ass, has he, boy? Go, boy. Where the OG at?
Stupid dog. Aha, i co?
Smell that motherfucker, boy?
I czekałem na ciebie tylko po to, żeby...
You in here?
Czyżby tu był? What's up?
Scared of dogs, nigga?
Oh, shit! Fuck you and your stupid dog!
Don't hump.
Dalej, psiaku.
Fight his ass, Chop. Get his ass.
Jest pięknie.
Fuck you, son of a bitch!
Grzeczny piesek.
That bitch just fucking bit me, man!
Shut the fuck up. Hey, man, get over here.
Oh, shit! What the fuck, man? I ain't got no Beef with the CGF?
Cause maybe we doing our own thing.
What the fuck, man?
Get the fuck in the van, punk.
Shit, hey, Lamar Davis, is that you, nigga?
Nigga, shut the fuck up. Just get in.
Yeah, that's you, nigga.
Fucking idiot.
Aha, fajnie, że wszyscy się tu znają, nie?
Shut the fuck up.
Hey, man, what the fuck?
Watch it, boy.
Get this fucking dog away from me.
Come on, move. Come on.
Fuck.
Nie, ja już za dużo widziałem w tej grze, naprawdę.
Hey, if you don't train Chop, he gonna be a lost cause like you, dog.
O.
We gonna stash this dude in my spot.
Oh yeah. W porządku i klimatyczna muzyka w tle.
You slipping, fool.
Aha, spoko, że szyba jest wybita i typek mógłby przez nią wyskoczyć.
Going back to your crib? I've been there when you was indicted.
Albo wyskoczyć przez drzwi.
Shut up, man. You ain't recognize me.
I knew it was you before you took that flag off.
Ale dobra, ja w to nie wnikam.
You always been dumb, Lamar.
Really?
Trochę muzyka nie moje klimaty, no ale...
Well, I guess that means we gonna have to shoot your ass when we pick up our 40 stacks.
Jesteśmy gangsta, tak?
You ain't gonna pick up shit. Feds gonna be on you before you can even move, nigga.
I takie klimaty muszą lecieć w wanie.
Be quiet. I gotta make a call.
Trzeba przy naszych ziomkach jakoś wyglądać. Tylko jakieś
We got your boy.
ciuchy nowe by się przydały.
Calling them on the cell phone, you dumb motherfucker. They gonna trace this shit in a second.
Ciągle jestem tego zdania, że są potrzebne nowe ciuchy.
We want 40,000. Pay me or pay the funeral director, motherfucker.
Dobra. I gdzie? Tu do garażu?
What the fuck you done done? You just gave them our location. Now we gotta let this motherfucker out of here. Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone.
What the fuck?
Naprawdę jesteście mądrzy.
I'll be seeing y'all soon.
The only reason you been seeing shit cause we went easy on your ass. Remember that, dog.
Are you on?
Nie, ja w to nie wierzę. Jesteście tak marnymi gangsterami, nie?
This is bullshit. Take me down the cut.
Oni pojechali po typa, żeby go zgarnąć, ale na koniec typek im uciekł, tak? Naprawdę było bardzo rozsądne.
Man, what the fuck is wrong with you, nigga?
All right, motherfucker.
You the motherfucker. You better watch out for them ballers. They gonna be on you now. Them cops gonna be on your ass too.
Tylko każdy nigga, nigga, motherfucker.
Yeah, I ain't worried about it. I'm a motherfucking gangster.
No nie, no nie, ale nie no, pieska mi zostaw, zostaw mi tu pieska.
You know how I do. I can take care of my sizzle.
No, the fuck you kids ain't.
Dobra. Okej, misja ukończona, zaraz sobie zobaczymy. Spoko. Trzeba było ogarnąć w końcu, czy jest jakiś sklep z ciuchami w pobliżu może. O, dobra, kamera była za blisko, teraz będzie lepiej. Teraz ogarniemy tylko mapę. Myjnia, ale ja nie, ja chcę może... To jest fryzjer. Jakieś wagoniki. Jakieś garaże. Ile mamy? Ile mamy? Mało hajsu, niedobrze.
A zobaczmy może, co u naszego drugiego bohatera słychać. Co on ciekawego porabia w ogóle, gdzie się znajduje w tym momencie. Zobaczmy, ale ogólnie tutaj twórcy to sprytnie przemyśleli, bo zapewne jak się domyślacie, w momencie jak tutaj właśnie gra nam szuka, niby szuka bohatera,
Ah, everything hurts.
to tak naprawdę się doczytuje. Spoko, dobra, to w tym miejscu sobie zakończymy odcinek. Ja wam dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się, na razie.
Shit is wavy. I got some.